Hej, jesteśmy siostrami bliźniaczkami. Nasz salon otworzyłyśmy w niewielkiej miejscowości pod Tarnowem, Gromniku, który znajduje się w województwie małopolskim. Bardzo zależało mi, aby siostra była na tym filmie, gdyż jest to ciężka praca z obydwu stron. Stawiamy na rozwój, chcemy dążyć do perfekcji. W przyszłym roku planujemy otwarcie kolejnego punktu czarodziejek w Tarnowie. Tam skupimy się bardziej na medycynie estetycznej i wszystkim, co związane z brwiami oraz makijażem permanentnym. To w tym miejscu widzę siebie za pięć lat, szkoląca inne zdolne osoby, obserwując i wspierając w każdym momencie. Bo przecież każdy z nas kiedyś zaczynał i to właśnie te początki są najtrudniejsze. Dzięki samozaparciu, cierpliwości, dokładności i przede wszystkim chęci do działania powstanie to, co na pewno docenią inni. Szkoląc się trzy lata temu u Klaudii, zapamiętałam, żeby się nie spieszyć, wykonywać każdą stylizację długo, ale dokładnie, a klienci to docenią. Z czasem widzę, że jest to przepis na sukces. Będąc instruktorem The Bloom, będzie to dla mnie przekroczenie pewnej granicy, granicy spełnienia zawodowego. Jestem pewna, że produkty tej marki z dumą będę mogła reprezentować. Czekamy na Was, czarodziejki.